Siemaneczko, z tej strony antcube i w tym odcinku nagramy sobie unboxing kostki Dayan 5 zhanchi. Ogólnie to kostka do mnie szła dosyć długo, bo znowu półtora tygodnia, tak jak kostka 4x4 Shengshu. No właśnie. No ale okej, mniejsza o to. To paczuszka. Posłużę się nożyczkami. Ostre. O kurde. O, jest kostka. To nic ważnego, tam jeszcze rachunek. Czekajcie. Okej. Takie tam bzdety, gówno, nic ważnego. No i kosteczka. Otworzę ją. Nie ma instrukcji, no ale to chyba w każdym... A właśnie, pudełeczko. Jakieś coś. Małpy. Dayan 5 zhanchi. Naklejka. Strefa kostek, bo zamawiam od strefy kostek. Taki Chińczyk, który nie wiem, jest chyba ten projektantem tej kostki czy coś. Albo nie wiem. No takie tam bzdety, gówno. Wow. <laughs> No i więc kosteczka. Wygląda świetnie. Bardzo jestem podjarany, bo po prostu świetna. Lol. Naprawdę kostka jest bardzo, ale to bardzo dobra. Naprawdę świetna. Ten. <clears throat> Przepraszam. Ten ma 57 mm, a jak nie, to zobaczcie. 57. Nie no, świetna. Bardzo mi się podoba. Zakręty też dobrze ścina. No. Co najmniej 50 stopni. Ścina w odwrotną stronę. Połowa klocka. Ścina z łatwością. Trochę dalej. Trochę dalej. Trochę słabe światło. Lampę trochę przestawię. Ok. Powinno być lepiej. Połowa klocka. Znaczy więcej niż połowa. Ścina. No, świetna.
Naprawdę, bardzo mi się podoba. No tak. To już by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeszcze ten. W tym tygodniu możliwe, nie wiem, nie obiecuję, że pojawi się recenzja. I ten. Po zawodach Grudziądz Open ma też ten, będzie możliwe, bo nie wiem, czy będę kupować kostki tam. Pojawi się unboxing kostek, ale już nie tak w kopercie czy coś, tylko tak w samych opakowaniach. No ale tak. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, dawajcie łapki w górę i komentujcie moje filmy. I nie dawajcie łapek w górę, bo to nie jest wcale fajne. No i w sumie to już by było, no, siema, no, siema.